A więc cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś taki film z kategorii moje filmy na inne tematy. Nic o wyścigach, a mianowicie taki opuszczony cmentarz wam pokażę, zapomniany, w Bytomiu. Jesteśmy właśnie na takim skwerku naprzeciwko basenu krytego w Bytomiu. Jak widzicie, tu jest basen, tu jest kładka. Tak. I tutaj właśnie są w ziemi takie kamienie, które teraz widzicie. Jest ich w tym miejscu około 30. No i te kamienie to pozostałości nagrobków. Był tutaj dawniej cmentarz ewangelicki i pierwszy pochówek miał tu miejsce pod koniec 1851 roku. Jednak cmentarz nie był na rękę okolicznym mieszkańcom, a zwłaszcza lekarzom z porodówki, która była zaraz obok cmentarza. I trochę się nie ma co dziwić w pewnym sensie, bo chyba żadna kobieta nie chciałaby rodzić, a obok zaraz cmentarz. Tak przynajmniej myślę. I ostatecznie w 1915 roku już tam chowano tylko ludzi, co mają tam pochowanych krewnych, a ostatni pochówek ma miejsce zaraz po II wojnie światowej w 1945 roku. Cmentarz zlikwidowano na początku lat 70. Nagrobki wywieziono cholera wie gdzie, a tutaj coś pozostało. Niestety większość ciał nie została ekshumowana i w tej ziemi, w tym miejscu jest nadal minimum 70 ciał. A ludzie po tym deptają, tu wydeptane ścieżki, psy na to sikają i nie tylko. Dzieci po tym biegają. No przykry widok. Jedynym pamiątką po tym jest tutaj taka tabliczka, którą widzicie. No. I to w sumie byłoby na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.